Był tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, kiedy w Korei Południowej, wtedy już taka istniała? Chyba jeszcze nie. W Korei trzech Koreańczyków postanowiło zbudować rower. Ponieważ e, nie było za bardzo części do rowerów wtedy, nie było ani Allegro, to dla gimnazjalistów informacja, nie było wielu innych e, takich rzeczy, gdzie można było kupić części do rowerów. Postanowili produkować części do rowerów. Tak im dobrze szło z tymi częściami do rowerów, że po kilkunastu latach, na początku lat sześćdziesiątych, zaczęli produkować motocykle. Gyeongsung Precision Corporation, czyli w skrócie Kia, czyli pochodząca z Azji, rozwijająca się w Azji. Można by tak odnieść na płaszczyźnie językowej skojarzenia. Marka Kia zaczęła produkować motocykle w latach sześćdziesiątych. Tak im dobrze szło z tymi motocyklami i rowerami, że zaczęli mieć kłopoty z tym, że ludzie potrzebowali czegoś z dachem. No więc zaczęto robić trójkołowce. W latach siedemdziesiątych już na początku zaczęto robić yy, samochody. W latach dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiąty piąty, Kia dotarła do Polski. Zaczęła sprzedawać pierwsze samochody w Polsce. Tak, tu, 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 tu. Super. Kia zaczęła sprzedawać pierwsze samochody w Polsce. No ale były to, umówmy się, dalekie od ideału pojazdy. Były to albo pluszowe, takie trochę z amerykańskiego rynku przerobione Kia Magentis, albo jakiś Picanto, chyba z indyjskiego rynku, albo nie wiadomo skąd, ale strasznie plastikowe i strasznie kanciate. Nawet nie kanciaste, ale kanciate. Dalej było już trochę łatwiej, bo na początku lat dwutysięcznych Koreańczycy dotarli do Europy i zauważyli, że no tu mają pieniądze. Pamiętam, jak byłem kiedyś w hotelu w Lublinie i Koreańczycy z D U ówczesnego wcinali kimchi. Dziwiłem się trochę, jak naród, który je taką zgniłą kapustę i to bez większych przypraw, potrafi budować potem takie fajne samochody. Do dzisiaj nie lubię kimchi, natomiast jeżeli chodzi o Kię i koreańskie samochody, zaczynam powoli zmieniać zdanie. O ile nie do końca byłem przekonany do tych wszystkich e, kijanek z lat dwutysięcznych, które no niby już były fajne, niby są niepsujące się i tak dalej, no ale to jeszcze nie było takie europejskie. O tyle pewien Peter z Niemiec, który zapisał się na projektanta marki Kia w Unii Europejskiej, zaczął pomagać Koreańczykom budować samochody europejskie dla Europejczyków. Tak oto macie do czynienia z czymś, co jest samochodem roku. Jest to elektryczny samochód i jest to samochód roku. Car of the Year, co by nie mówić. Ma to oczywiście mnóstwo różnych fajnych przycisków, które bardzo cieszą. E, uruchomimy go. Ciach. Oczywiście miałczy. No tu mamy, wiadomo, zasięg, naładowanie, tu mamy zasięg, ile możemy kilometrów przejechać. Mamy jakieś takie informacje związane z elektrycznością tego pojazdu. Klima zaczyna działać, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, tempomat automatyczny, no różne takie rzeczy, które się kojarzą z nowoczesnym elektrycznym, nie tylko zresztą elektrycznym samochodem. Jakiś taki joystick zamiast skrzyni biegów. Wsteczny bieg. Bardzo fajnej jakości ekran. My jesteśmy na placu prywatnym, więc nie zapinam pasów ani się nie skupiam za bardzo na tym całym aspekcie. Później ruszymy parę metrów. Oczywiście, że na filmie to pewnie słyszycie tak naprawdę tylko dźwięk klimatyzacji, która szumi, bo tak naprawdę samochód jak przyspiesza Kia, no naciśniemy gaz tak na prostej, żeby bardzo przyjemnie przyspiesza. I oczywiście ma ten taki element elektrycznego samochodu, czyli odzyskiwanie energii. Bardzo fajnie też to się zachowuje, chociaż na początku wydaje się to dziwne i wymaga przyzwyczajenia. Samochody elektryczne już zagościły w polskich listach zakupów, zagościły w Niemczech bardzo dobrze. Wczoraj byłem w Czechach i pytałem o możliwe przyczyny, dlaczego Czesi się nie rzucają. Przecież skoro mają kasę, to powinni kupować elektryczne. Okazuje się, że w Czechach chyba jest dosyć słabo rozwinięta sieć ładowania samochodów elektrycznych. Nie ma też jakichś szczególnych przywilejów dla właścicieli samochodów elektrycznych, więc tam niewiele w tej kwestii się dzieje. Kia, pomijając oczywiście dzwonek pasów bezpieczeństwa, jeździ naprawdę tak cicho, że słychać, jak się przy drodze mrówki witają. Trudno się tu do czegoś przyczepić. Skoro nie przyczepili się wszyscy fachowcy świata i uznali, że to jest samochód roku, to mnie zostało tylko zaprosić do zakupów na car for friend kropka p l, ponieważ to my wygrzebaliśmy Kię elektryczną dla naszego klienta, podczas gdy wszyscy powiedzieli, że trzeba czekać rok czasu. Niemożliwe. No, zadzwońcie do mnie albo do Bartka, albo do Doroty, jak już wróci z urlopu. Pozdrawiam!